Jeśli masz umysł humanistyczny i zmysł biologiczny, wybierz profil psychologiczny.
Osoba, która pragnie podjąć naukę w klasie o profilu psychologicznym, powinna być zainteresowana zagadnieniami związanymi z ludzką psychiką, osobowością, relacjami międzyludzkimi, empatyczna, wykazywać się zrozumieniem różnych postaw i zachowań ludzkich, cierpliwa, systematyczna i pracowita, chętna do zdobywania wiedzy. Uczniowie tej klasy mogą liczyć na rzetelną wiedzę umożliwiającą interpretację zdarzeń z życia codziennego oraz na możliwość rozwijania swoich pasji i zainteresowań związanych z biologią, historią i naukami pokrewnymi.
Hej, mam na imię Ola i uczęszczam do klasy z rozszerzoną biologią. Razem z Julią, Nikolą i Wiktorią chcemy przekazać Wam, co ciekawego dzieje się na naszych zajęciach z biologii.
Przede wszystkim musimy zaznaczyć, że mamy super wyposażoną pracownię biologiczną, nowe mikroskopy, sprzęt laboratoryjny i wiele innych pomocy.
Jesteśmy przygotowani do samodzielnego przeprowadzania doświadczeń biologicznych.
Zgłębiamy tajemnice ludzkiego ciała, ale nie tylko w oparciu o podręczniki czy atlasy. Nasza pani od biologii organizuje nam wyjazdy do Muzeum Anatomii Człowieka Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie.
Świat roślin i zwierząt poznajemy podczas różnych wyjazdów, np. do Ogrodu Botanicznego czy Muzeum Przyrodniczego w Krakowie.
Uczestniczymy w pokazach pierwszej pomocy przedmedycznej prowadzonych przez wykwalifikowanych ratowników medycznych, a także bierzemy udział w wykładach prowadzonych przez naukowców z Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie.
Powodzenia z wyborem profilu. Mamy nadzieję, że wprowadziłyśmy Was w nasz biologiczny świat. Do zobaczenia.
Nazywam się Igor Biskupski i uczęszczam na profil psychologiczny z rozszerzoną historią. Mam zamiar opowiedzieć Wam, dlaczego warto tutaj iść. Dlaczego warto wybrać nasz profil? To banalnie proste. Możesz poznawać postacie historyczne w bardzo ciekawy sposób. Uczysz się o minionych wojnach oraz ich przebiegu. Poznajesz, jak upadały i powstawały najróżniejsze imperia świata. Dowiesz się, jak wyglądały starożytne potęgi tego świata, jak toczono wojny oraz jak wyglądała kultura oraz rozrywka.
Poznasz prawdę o mrocznych czasach średniowiecza oraz postrachu tamtych lat, wikingach. Dowiesz się, na czym polegał system feudalny, jak rządzono królestwami oraz jak wyglądała średniowieczna wiara w Boga. Poznasz historię nie tylko Polski oraz Europy, ale także całego świata, od Ameryki aż po Azję. Nauczysz się o epoce przemysłowej, wielu autorach tamtych czasów oraz niestety jak wyglądała smutna codzienność. Był najlepszym dokonanym przeze mnie wyborem. Bierzemy udziały w wielu warsztatach, nie tylko z historii oraz polskiego, ale również z edukacji prawnej. Mamy styczność z ludźmi kultury, prawa oraz nauki, którzy opowiadają nam o swoich doznaniach oraz o dziedzinach, w których uczestniczą. Dziękuję. Pozdrawiamy. Zapraszamy do naszego kochanego liceum.